Bo widzisz, spełnienie to jest coś, co tak naprawdę każdy z nas widzi inaczej. Kobieta słucha, obserwuje i bardzo chciałaby, aby mężczyzna na każdym kroku pokazywał to, że mu zależy. Natomiast mężczyzna potrzebuje podkreślić swoją męskość, potrzebuje pokazać swoją męskość. A najlepiej mu to wychodzi właśnie w łóżku. Dlatego słuchajcie, możecie mi mówić, co chcecie, ale ja uważam, że zbliżenie w związku jest bardzo, bardzo ważne. To jest coś, co tak naprawdę cementuje ten związek. Po części wspomaga tak naprawdę go w dniu codziennym. Bo kiedy jest naprawdę ciężko, taki moment, kiedy możemy przytulić się bez niczego, w ciepłym pokoju, pod ciepłą pierzynką. Czy jest coś lepszego? Poczuć tą drugą osobę, że ona jest przy mnie, że ona mnie akceptuje takiego, jakim jestem. Rozumiecie? Świat jest szalony dzisiaj. Pokazuje nam nierealne rzeczy, nierealnych ludzi. A ta druga osoba, która jest przy was, w momencie, kiedy jest sam na sam z tobą i akceptuje cię takim, jakim jesteś, to jest najlepsza motywacja, jaką możesz dostać. Dlatego uważam, że zbliżenie w związku jest bardzo ważne. I trzeba o to dbać. I trzeba tego pilnować. Bo prawda jest taka, że kiedy gaśnie ogień, to gaśnie wszystko. I robi się zimno i ciemno. I to wtedy właśnie najczęściej najwięcej związków upada. Pozdrawiam.